Ogólnie rzecz biorąc, prowadzenie biznesu, który opiera się na zatrudnianiu ludzi w Polsce, robi się strasznie problematyczne. W zasadzie small business będzie w dupie. To znaczy tylko duże, wielkie firmy, na przykład w branży handlowej, Lidl, Biedronka i tak dalej, które płacą powyżej płacy minimalnej, będą ściągać pracowników, a jak ty będziesz chciał otworzyć sobie sklep niezależny, to raz, że nigdy nie uzyskasz takich cen jak Biedronka i Lidl, ty będziesz kupował drożej z hurtowni niż oni sprzedają dla ludzi, co jest logiczne, bo nie masz skali. Pracownikom nie zapłacisz tyle, co Lidl czy Biedronka. No oczywiście będziesz może ich tam mógł dopieścić, że no ale wiecie, nie ma tyle palet do rozwalenia i tak dalej. Oni powiedzą, no ale co mnie palety, mnie interesuje, ile ja dostaję hajsu na, na rękę. Gastronomia to już jest w ogóle kurwa dramat. Coraz mniej się w Polsce opłaca, jeżeli chodzi o drobny biznes, nie? Gdyby nie było Ukraińców, to już w ogóle kurwa połowy tych lokali, w których dzisiaj pracują Ukraińcy, to już by nie było, nie?